Siemanko, to ja Neymar. E, Dzisiaj jestem na serwerze parkour S K K F-a. E, Bardzo fajny serwer, e, polecam, trzeba mieć premium. Oczywiście to jest moje drugie premium, o tu przy mnie stoi jakiś kolo, biega sobie. E, Pokażę wam serwer. Pobiegnę tam. Na początku już mamy parkura. Dobra. I co my tutaj możemy znaleźć? Hard. Waste najłatwiejszy, to jest dla V I P-ów, ale to każdy może medium. Dobra, zacznijmy od łatwego. Możemy zacząć, tak? Dobra, to jest chyba jeden, dobra. I ciśniemy. Dobra, włączymy graczy. Ale lagi mam, nie przejdę. Mm. Kurwa. <laughs> Ja pierdolę, nie, dobra. Idziemy dalej, co tam dalej mogę pokazać? Idziemy tutaj. Mm. Tu jest tak, świąteczny parkour, idziemy. Pyk, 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 to jest taka choineczka fajna do przejścia. Oczywiście już chyba jeden, jeden <laughs> raz pobiłem rekord na tym, na trud, na hardzie. No i było fajnie. Yy, nie wiem co, co nie wiem, lipa, coś się stało. S K K F chyba serwer wyłączył. O, dobra, jesteśmy. I to teraz nie zależy na czasie, tylko chcę wam pokazać cały serwer. O, dobra. Przyszedłem. <laughs> Tutaj chyba, żeby wrócić i tutaj, żeby od nowa. No to dobra, to no wjeżdżaj. No. No i teraz mogę spa się cieszyć, tak? Pokazuję ludziom, że przyszedłem, jestem kozak. No. Dobra. Medium. Jeden. Y, dzisiaj grał S K K F, tutaj właśnie był. Dzisiaj go widziałem. Naprawdę, naprawdę niektóre mapki są bardzo trudne. Tego... Kurwa. Nie polecam, wiem, y, głośno mam w domu, ale moje siostry się bawią. Dobra.
Idziemy dalej. Kurwa. Jebana lawa. Mamy jedenaście sekund, lol. Ciam, bam, bam. Kurwa!